Jeżeli chodzi o... Tak, to na razie tutaj skończę. Prowadząca. To chyba będzie dążenia szerokiego. Tak, tak. W razie czego polecam. Dzień dobry Państwu. Chciałabym przede wszystkim pozdrowić pana ministra Marka Gróbarczyka, który od listopada dwa tysiące piętnastego roku powołany na ministra gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej podjął się wyzwania, wyzwania cywilizacyjnego, połączył w jednej ręce, mówimy o jednym resorcie, gospodarkę wodną z poprowadzeniem, przeprowadzeniem właściwie programowania szlaków wodnych w skali nie tylko krajowej, ale włączenia się do szlaków kontynentalnych. Moja prezentacja dzisiaj chciałaby wyjść naprzeciw Państwa propozycjom, a właściwie włączyć się w dyskusję dotyczącą rozwinięcia korytarzy transportowych, a tak naprawdę powołania albo zasilenia istniejących centrów logistycznych, tak żeby one stały się hubami. Tu już takie słowo padło. W tej chwili, jak Państwo zapewne orientują się, takimi hubami możemy nazwać porty morskie zdecydowanie. Natomiast ideą, którą kreują kraje zachodnie, jest jak najniżej, jak najbardziej w głąb lądu przeprowadzać transport morsko-rzeczny. Nie chcę dyskutować o innych, chciałabym rozmawiać o nas i o tym, co przed nami. Także spróbuję dość krótko i jednoznacznie. I może takie motto. Potrzebna nam jest przestrzeń konkretna, określona w terenie, ale również przestrzeń myślowa. Po to, żeby dokonywać zmian cywilizacyjnych, infrastruktury, która należy się ludziom, która w innych krajach jest rzeczą oczywistą, podlegającą modernizacji, a w Polsce nie doczekała się nigdy wdrożenia i dzisiaj jest kojarzona w jakichś tam czasach P R L-owskich bardzo, bardzo symbolicznie i bardzo w jakiś taki sposób znamionowana. Będę mówiła o rozwiązaniach systemowych, ale wszystko odnosimy do tego, co jest pytaniem dzisiejszego wydarzenia, czyli jak sprostać włączeniu, połączeniu toru szerokiego i potencjału, jaki Sławków posiada. Jestem o tym przekonana. Zresztą już rozmawiamy na temat wahadła kolejowego, transportowego, o którym tutaj była rozmowa. Wskazywałam istniejące węzły, wskazywałam węzły na osi odrzańskiej, na odcinku Bogumin-Kędzierzyn-Koźle, gdzie też rodzi się potencjał przeładunkowy. Ale to już są jakby tematy szczegółowe. My musimy najpierw wiedzieć, osadzić się w rzeczywistości polskiej, gdzie jesteśmy, od kiedy gospodarujemy wodą w połączonej kompetencji, a to jest zaledwie styczeń dwa tysiące osiemnasty rok. Jestem szczęśliwym y, udziałowcem, <laughs> powiedziałabym, tych działań.
W jednym resorcie spotyka się reorganizacja istniejących struktur administracji wodnej, ale również szybciutko podążamy nad organizacją prawidłowo, nowocześnie przygotowanych programów dla szlaków wodnych o klasach międzynarodowych. Prowadzimy Wisłę i Odrę, kolejność odwrotna, wynika z przyjętych priorytetów. Ściana zachodnia i doskonale zachowana Odrzańska droga wodna w klasie niejednolitej, ale w większości w klasie trzeciej. Prowadzę na ten temat badania od siedmiu lat, więc jeżeli Państwo macie inne zdanie, chętnie podyskutuję. To są rzeczy oczywiste, już nie ma mitów, gdzie jest woda, czy mamy drogi wodne, czy są towary, czy są kapitanowie, czy jest tabor. Rozmowa jest w tej chwili, jak scalić w jakimś konkretnym czasie rzeczywistym, w jakimś wprowadzenie drogi wodnej o jednolitej klasie wodnej, po to, żeby gospodarka mogła jak najwięcej towaru przenieść i rozpocząć w zasadzie podnoszenie zdolności przeprowadzenia dróg, szlaków wodnych, przeprowadzenia towaru, a nie dyskusji, czy to ma sens, prawda, jakie się jeszcze tutaj niedawno toczyły. Dla Państwa wiedzy, nie chcę się uogólniać, ale pewne rzeczy musiały się wydarzyć, muszę to Państwu pokazać. Nastał gospodarz, zadał pytanie, co mamy, zinwentaryzował, że trzy i pół tysiąca kilometrów szlaków wodnych, doskonałe położenie geograficzne i możliwości hydrologiczne, nigdy jednak nie zostały wdrożone w jakiś system w całości odpowiadający na pytanie Polski w obszarach międzynarodowych. Nie będę mówiła, dlaczego tak było, czasy były inne. My w tej chwili stoimy przed perspektywą partnera, który na zewnątrz ma dość zróżnicowane warunki geopolityczne. Natomiast wszyscy mówią o gospodarce. Wszyscy wiemy, tak jak tu poprzednio powiedziano, na temat rodzaju ładunków, jakie są prowadzone po Europie, wschód, zachód, północ, południe, że nie obejdzie się bez szlaków towarowych i jesteśmy właściwym miejscem. Dopełnieniem był szóstego marca i o, w końcu po latach od czasów powojennych, od drugiej wojny światowej, to nie jest archaizm, tak się naprawdę zdarzyło, pan prezydent razem z rządem podjęli decyzję, weszliśmy w A G N. W uproszczeniu powiem, że jest to organizacja O N Z, jest to porozumienie państw, które ostatecznie określiło kierunki Polski. Ile nam to zajmie lat, to zależy od nas. Ale zdecydowanie programy nakreślamy tak jak należy, z parametrami tak jak należy i szukamy partnerów w środowisku. Partnerami ministerstwa są dwa porty. Zresztą na Wiśle Gdańsk, na Odrze zespół portów Szczecin-Świnoujście to jest oczywista oczywistość. Przy czym Szczecin już sobie dzisiaj radzi, już jest dzisiaj partnerem zachodnich portów niemieckich. Między innymi w tej chwili dyskutuje się już o odcinku Berlin-Szczecin. Szkoda, bo ja jestem na południu i chciałabym Państwa, Państwu dać informację, kiedy będziemy mieli ścieżkę Śląsk-Szczecin-Świnoujście.
W takim samym obszarze zainteresowania, jak Europa dzisiaj patrzy na tamto połączenie. Ale ćwiczymy już w tej chwili na konkretnej relacji i w jaki sposób w sieć T N T wprowadzić oś odrzańską, czyli szlak międzynarodowy E trzydzieści. Pomagają w tym Czesi, odpowiadając na pytanie, które wiele lat nie miało rozwiązania, jeśli chodzi o odcinek D O L. Jeżeli będę mówiła o programie studyjnym Dunaj-Odra-Łaba, to będzie interesowało nas to, co interesuje polską gospodarkę. Czyli podobnie jak kierowca tira chce mieć mapę, gdzie, jak może dowieźć towar, w ten sam sposób my patrzymy, w jaki sposób biegnie nasz korytarz i gdzie mamy najbliżej szlakiem wodnym, łącznie z Morzem Czarnym, tak? Łącznie z szlakami, które tu już zostały wymienione. Także nie rozgaduję się, skąd taki schemat, ale na tej osi, na tym szkielecie będę pracowała dalej, jeżeli będę z Państwem rozmawiała o harmonogramie działań. Idziemy dwoma studiami wykonalności. Jedno dla Dolnej Wisły. Kiedy mówię droga wodna Dolnej Wisły, mam na myśli odcinek, który jest uwieńczeniem w porcie Gdańsk, ale przebiega w taki sposób, aby przez Bydgoszcz w kierunku Warszawy i Brześcia osiągnąć przebieg szlaku międzynarodowego E czterdzieści. Zainteresowanie, to Państwo, mam nadzieję, macie tutaj większą wiedzę kolejową i towarową. Ja odpowiadam za model transportowy i analizę transportową, więc w resorcie, powiem Państwu, jesteśmy już po bilansach, po zakończeniu analiz transportowych. Na rok dwa tysiące piętnasty przygotowali, przygo-, przyjęliśmy matrycę zmodelowania transportu kolejowego i drogowego i wpisaliśmy się w naturalnie, w naturalny sposób tymi szlakami, co spowodowało według naszych prognoz powiększenie zdolności przewozowych korytarzy. Także nie jest to ucieczka i przenoszenie, ani podkradanie towaru, a to, co przewidywałam od dawna, że dostajesz drogę wodną, masz komfort wyboru. Czy to jest sztuka ciężka, czy to jest, y, y, czy to jest produkt, y, spożywczy, decyduje klient, gdzie i w jaki sposób dotrze towar. Natomiast nie mieć wyboru drogi wodnej, y, być w sytuacji, wtedy jesteśmy w sytuacji mniejszych zdolności przewozowych, tak? A w skali kontynentu interesują nas dość dużo. Y, co robimy? Więc tak, y, za nami już dwa szesnaście, dwa siedemnaście, dwa osiemnaście. Ja skończę Państwu w ten sposób, że do takiego typowego studium wykonalności dla Odrzańskiej Drogi Wodnej, a w rozumieniu droga wodna odrzańska, y, to jest szlak, to jest przebieg całej zachodniej Polski, włączając odcinek D O L, polski odcinek i włączając kanał Śląski, który jest, y, do tej pory była wiel-, wielka dyskusja, czy on w ogóle jest realny. Y, dla nas jest to łącznik, który scala Małopolskę i włącza nam w tym momencie południową Polskę do szlaku, y, dróg wodnych. Y, mówię to z całym przekonaniem, ponieważ rok temu w lipcu rozpoczęłam współpracę z samorządami Śląska i wzięłam archaiczny przebieg z lat dwa tysiące jeden, dwa tysiące trzy i po prostu Przetransponowałam to na obszary leśne, na obszary zurbanizowane. Pojechałam do geologów, hydrologów, górnictwa przede wszystkim, bo mówimy o wyeksploatowanych obszarach bądź złożach, które czekają na eksploatację i znaleźliśmy drogę przebiegu drogi wodnej. Także odpowiedź jest taka, że usłyszą Państwo o szczegółowym przebiegu już wtrasowanym w Śląsk jako koncepcja programowo-przestrzenna, jako element mojego programu, który tu dzisiaj prezentuję w ministerstwa naszego, ale o tym zdecyduje Polski Instytut Geologiczny, który dostał zlecenie portu w Szczecin-Świnoujście i mam nadzieję, że podoła wyzwaniu i w koń-, na koniec lipca zapraszam przynajmniej niektórych z Państwa zainteresowanych. Gdzieś będziemy w Katowicach chcieli tą konferencję przygotować. Tam już będzie konsultacja przebiegu, uwzględniająca również otoczenie gospodarcze. Także tu przekazuję, co, co się dzieje w tej chwili, co przed nami. Tak jak powiedziałam, skoro to jest, mimo nazwy, że to jest program rozwoju Odrzańskiej Drogi Wodnej, żyjemy w czasach, kiedy to po prostu jest program, który uwzględnia wszystkie elementy studium wykonalności, podobnie jak na Wiśle. I tu jesteśmy jeszcze w przededniu strategicznej analizy oddziaływania na środowisko. Żeby taką analizę przygotować, trzeba mieć sporo szczegółów i nad rzetelnością tych szczegółów pracujemy. Pracujemy razem z, tutaj Państwu pokażę element, który jest już za nami, to jest model transportowy. Troszeczkę to jest pokazane w jakimś, nie chciałam uszczegóławiać, więc ten rysunek nie jest zbyt mocno czytelny, pokazuje tylko, jak głęboko sięgamy po towar drogami wodnymi, ale uzmysławia Państwu, że tworzymy korytarz multimodalny, czyli idziemy łeb w łeb z drogami, kolejami, drogą wodną. I to dopiero decyduje o tym, że Polska ma ofertę korytarza multimodalnego, czyli ma zdolności przewozowe, z których, mam nadzieję, skorzystają huby takie jak Sławków. Tu jest miejsce absolutnie na to, żeby myśleć i dyskutować o drodze wodnej włączającej się do kanału Śląskiego. Zaraz kawałek dalej będę w szczegółach. Żeby mówić o kanale Śląskim, muszę dwa słowa wspomnieć na temat osi odrzańskiej, bo ona nie jest, ona jest dosyć skomplikowana. Pewien odcinek Odry był skanalizowany, pewne odcinki pozostały jako swobodnie płynące. Jak działali, jak pracowali kiedyś armatorzy? Ano korzystali ze zbiorników wodnych, które powstały równocześnie z drogą wodną, odrzańską drogą wodną. W klasach przed wojną to była klasa trójka, taka dzisiejsza dobra regionalna. Natomiast po wojnie z różnych powodów, ale nie, nie było inwestowania w drogi wodnej poza stopniem wodnym brzeg dolny, który się wydarzył, więc już Państwu pokażę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy mniej więcej w tym miejscu. Mamy się dobrze, jeśli chodzi o ten odcinek. Dyskutujemy z Niemcami, gdzie jest klasa lokalna, klasa regionalna przyjęta przez poprzednie rządy. Nie wiem dlaczego, bo modelowanie Odry granicznej pokazywało możliwości uzyskania klasy międzynarodowej.
Dzisiaj bardzo chętnie sięgamy do Instytutu i rozmawiamy o klasie do uzyskania, o klasie międzynarodowej, tak żeby cały szlak był jednolitym szlakiem międzynarodowym. Jeżeli mówię międzynarodowy, to chodzi o parametry statków, o, podobnie jak na innych rodzajach dróg wodnych, czy dróg kolejowych, czy dróg kołowych. Zdecydowana jest unifikacja, tak, wymiarów, rozmiarów. Tabor rzeczny również jest w, te, w tą klasyfikację wkomponowany i dla nas ma to duże znaczenie, czy to jest klasa trzecia czy czwarta. Powiem Państwu tylko, że zdolność przewozowa o jedną klasę wyżej rośnie stokrotnie. Także, przepraszam, rośnie o sto procent, przepraszam, nie stokrotnie, o sto procent. Badania takie prowadziłam w dwa tysiące czternastym roku i przy klasie trzeciej, co do której wszystkie poprzednie rządy w zasadzie uwagę koncentrowały jako odtworzenie szlaku takiego, jaki był przed wojną, ta zdolność przewozowa wynosiła dwadzieścia osiem milionów ton rocznie. Przy podniesieniu zaledwie do klasy czwartej, to naprawdę są niewielkie odległości, jeśli chodzi o głębokość, o szerokość szlaku, zyskujemy o do pięćdziesięciu dwóch milionów ton rocznie. Zobaczcie Państwo, o co idzie sprawa. To jest, dla mnie to jest komfort pracować dzisiaj z ministerstwem i rozmawiać poważnie o transporcie, w zamian za to dyskusję na temat kaczek i kajaków, które też będą miały swoje miejsce określone w starorzeczach, w odcinkach rzek, które pozostaną dziewicze. Będziemy chcieli też tutaj na przyrodę uwagę zwracać. Istotna sprawa, połączenie Dunaj-Odra-Łaba. Kilka informacji musi paść na tej sali. Nie ma dyskusji o kanale śląskim, jeżeli nie mamy zasilania od strony Czechów. Mówię o zasilaniu w wodę. Więc tak, tak wygląda mniej więcej, mniej więcej, bo wybrałam fragment graficzny, pełne studium wykonalności czeskie, połączenia wodnego Odry z Dunajem i Łaby z Dunajem. Oczywiście środkowy element tutaj jest decydujący w Przerów, gdzie jest najwyżej, gdzie musi, muszą się zdarzyć podnośnie, przenośnie i jest to cały układ kosmiczny. Co interesuje Polaków? Nas interesuje zasilenie w tej chwili odcinka polskiego od strony, tak jak biegnie woda, z góry na dół, czyli od strony Ostrawy w kierunku Kędzierzyna-Koźla. To jest, powiedzmy sobie, taki etap zero. Ja go tu sobie dla Państwa wybrałam. On jest bardzo realny. Jeżeli mamy zbiornik Racibórz, który w przyszłym roku planowany jest do oddania do użytku jako suchy, uwaga, jest to pierwszy etap zbiornika wielofunkcyjnego, już wiemy. To mówimy o konkretnym elemencie i o konkretnych długościach drogi wodnej, do której mniej więcej w tym miejscu, już pokażę, Kuźnia Raciborska, okolice Kuźni Raciborskiej i następnych miejscowości, wejdzie Kanał Śląski. Którędy wejdzie, rozmawialiśmy z leśniczymi, z przyrodnikami, z R D O S-iem, z geologami, ale najlepiej rozmawiało mi się z prezydentem Rybnika i burmistrzem Kuźni Raciborskiej, którzy w zdecydowany sposób, a muszę Państwu powiedzieć, że odpowiadam za konsultacje społeczne, podpowiedzieli nam przebieg, który jest możliwy do uzyskania przy konsultacjach społecznych. To nie jest taka mała sprawa, to jest bardzo interesujące. Czasza zbiornika po kopalni piasku, kopalnia, która zasiliła kiedyś piaskiem W czasie eksploatacji złóż z wypełnieniem koryta rzeki Helskiej, Kotlarnia. Mamy dzisiaj pozostającą kolej, kolej górniczą i trasa tej kolei przebiega przez, przez park krajobrazowy, który ma bardzo duży reżim środowiskowy i krajobrazowy. Proszę sobie wyobrazić, że wszyscy są zgodni, i mieszkańcy, i burmistrzowie, i leśnicy, ponieważ kilkadziesiąt tysięcy lasów spaliło się niedawno, dwadzieścia pięć lat temu, zaledwie je odtworzyli, więc są naszym największym partnerem i przyjacielem, żebyśmy przeprowadzili kanał tymi odcinkami, widząc w szlaku wodnym, uwaga, przeciwpożarowy zbiornik wodny. Zaschło mi w gardle, ale tak to wygląda dzisiaj. Takie są dzisiaj wyzwania. Nie wystarczy powiedzieć, ile pił dopłynie w kierunku drogi wodnej odrzańskiej ze Śląska, ale trzeba jeszcze dorosnąć do potrzeb, jakie sformułowała społeczność lokalna. A dla nich interesująca jest woda. Po prostu woda w obszarach przyrodniczych, ochronnych. Także ta niespodzianka, którą Państwo, Państwem się dzielę, w tej chwili Szczecin-Świnoujście do naszego programu krajowego wprowadza wskazany, koncepcyjny, tu jest tu są akurat trzy warianty, wybierzemy jeden z nich, taki, który interesuje nasze środowisko, naszą bioróżnorodność, naszą turystykę. No a przede wszystkim mówimy o budowie kanału o, w osi, y, kanału w osi szlaku międzynarodowego, który ma klasę piątą B, czyli ma zdolność przewozową, jak Państwu powiedziałam, na każdym odcinku jest taka sama drogi wodnej, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa miliony ton. To nie jest zabawa, to jest rozmowa o korytarzu północ-południe, a nie już tylko o miejscowym obsłudze y, przemysłu. Y, o meandrach tu nie wspomnę, ale są rozwiązane, jest konsensus. I znów powiem, najciekawiej rozmawia mi się z gospodarzami lokalnymi. Czesi mieli zabezpieczony czerwony fragment tutaj na dole po prawej stronie. Przez, przez trzydzieści czterdzieści lat dyskutowało się o zablokowanym terenie pod rozwój Bohumina. Poznałam osobiście pana Wichę, przyjechał do Polski, do Krzyżanowic, rozmawialiśmy na temat przewiewu drogi wodnej nowoczesnej i okazało się, że i meandry mają swoje miejsce w rozwiązaniu twardym y, modelu transportowego, wodnego, y, bo będą fajnym zapleczem rekreacyjnym z turystyką mariną, ale również będą miały stabilne warunki, które będą stabilizować bioróżnorodność. Czemu Państwu o tym mówię? Bo łatwiej dyskutować w środowisku przy wdrożeniu tak skomplikowanej drogi wodnej o sąsiadujących, o towarzyszących transportowi wodnemu i tych jednostkach P I U, walorach wprowadzenia drogi wodnej. Moim zdaniem jest to w ogóle projekt cywilizacyjny dla kogoś, kto nie miał drogi wodnej, a będzie ją miał. W zasadzie dopiero kolejne pokolenia przyzwyczajone do tej rzeczywistości będą mogły odpowiedzieć, jak wielką pracę wykonaliśmy w umysłach ludzkich.
Tu pokażę tylko, jaka jest współpraca w tej chwili, więc tak, zapewne Państwo wiecie, chemia południa, chemia północy, oś odrzańska, zakłady azotowe jedne z drugimi, mające swoje porty i swoją, swoje, swój, swoje potrzebowanie na przeprowadzenie chemii drogą wodną, weszły w sukurs, współpracują z, razem z portami Szczecin-Świnoujście. Politechnika Wrocławska wzięła na siebie modelowanie. Tam w zasadzie mówimy tylko o odcinku swobodnie płynącym, czyli poza istniejącym stopniem wodnym Malczyce. Idziemy w głąb w kierunku Niemiec. I pytania pana ministra, jak szybko, jak szybko będziemy mogli powiedzieć gospodarce południa, że mogą prowadzić towary na północ. Do którego portu, do, do tego, do którego towar wybierze sobie drzwi i adres. I tu kolejna informacja. To są rzeczy etapowane, ale chcę Państwu pokazać, jak równolegle biegnie kilka produktów, kilka elementów skomplikowanego programu osi odrzańskiej. Już w ogóle nie wspominam tutaj o Wiślanej, a Wiślana ma się dobrze. Tam też konsultuję i jestem na kilku spotkaniach w ciągu miesiąca. To tylko otwiera apetyt i wraca to, co powiedziałam na początku, wraca taki wniosek. Jeżeli w przestrzeni wokół nas znajdziemy miejsce na drogę wodną, to ona zmieni naszą przestrzeń życia i nasz sposób myślenia i poprawi komfort, kulturę naszego bytu. No, są, są to zdecydowanie tego typu obszary. Na wszystkie spotkania z przemysłem zabieram taką skromną tabelkę i informuję, mówię teraz o otoczeniu przemysłowym skupionym, zgrupowanym, zrzeszonym. Mówię, że rozmawiamy o infrastrukturze, która nie jest tak prosta jak asfalt, który nie bagatelizuję, również wymaga przygotowania i czasochłon-, czasochłonny w sensie projektowania. Jest natomiast w przypadku szlaków wodnych równolegle musimy podołać poprawie bilansu wody. O czym tu mówię? Polska ma w tej chwili jakieś sześć procent wody, która w ogóle w naszej, w naszej przestrzeni przebywa zgromadzonej, reszta bezproduktywnie przepływa do morza. Jakie są nasze marzenia? To nie są marzenia, to jest misja. Jeżeli szlaki wodne mają być zdolne do przewozu międzynarodowego, to chcielibyśmy ten bilans podwoić, czyli dwanaście procent, a nie sześć i pół. Czyli z czterech miliardów metrów sześciennych, które dzisiaj gromadzimy w zbiornikach, chcemy w tychże samych zbiornikach bądź nowych przygotować następne miliardy wody. Czy to jest osiągalne? Jest, proszę Państwa. Jest, bo odpowiadam za to, przygotowując trasy szlaków wodnych. Rodzą się od razu podpowiedzi i pytania, kiedy gospodarze lokalni, czyli gminy, marszałkowie, przyglądają się planowaniu przestrzennemu i pokazują nam obszary, które były w całości jako funkcja dedykowane gospodarce wodnej. Czemu tego nie mamy? Czemu ja o tym rozmawiam jako przyszłości? No to jest właśnie znak zapytania. Dlaczego żeśmy zaniedbali pewne rzeczy? Dlaczego energetyka stanęła w sytuacji w dwa tysiące piętnastym roku, że wody do chłodzenia nie było i trzeba było w Kozienicach przeciąć Bieg rzeki po to, żeby uratować energetycznie Polskę. Ale tak nie musi być. To nie musi być stan klęski żywiołowej. Dziś przy organizacji, przy prowadzeniu przebiegu dróg wodnych również poprawiamy, a może przede wszystkim poprawiamy dostęp do bilansu wody, którą gromadzimy między innymi w sztucznych zbiornikach, jakimi są kanały. Kanał Śląski w całości będzie sztucznym zbiornikiem, miliony metrów sześciennych wody. To jest niebagatela. To jest pytanie dla Śląska o zmiany cywilizacyjne, o innowacyjny przemysł wymagający wody. Jest tylko kwestia wprowadzenia do obiegu i konstans, tak? I zamknięcia tego obiegu jest kwestia wymiany temperatur wody przy dużym reżimie jakościowym odprowadzanej wody technologicznej. To jest możliwe, czyli dostajemy dwa w jednym, <laughs> jak to mówią w promocji. Końcówka. Staramy się robić, co możemy już, czyli stary tabor, doświadczeni kapitanowie, istniejące elektrownie i węgiel z południa. I to się udaje. I te, ten węgiel płynie, tam już są statystyki poszczególnych lat, setki tysięcy ton do elektrowni Wrocław. Dlaczego tego mostu nie było? Bo wcześniej był wykonywany, była wykonywana inwestycja wodnego węzła wrocławskiego, która decyzją poprzedników administracji rządowej zdecydowała o zamknięciu transportu. Więc po prostu fizycznie nie było śluzy, nie było możliwości przepłynięcia, bo śluza była w remoncie przez dwa lata. Stąd, że tak powiem, wymarł nam transport w naturalny sposób, a istniejący armatorzy przenieśli się tam, gdzie mogli, albo byli zainteresowani inwestycyjnym procesem, albo po prostu Szczecin, Odra Zachodnia, Berlin. To niedobrze. Teraz inwentaryzacja pozwala nam wrócić do tych samych maluchów i liczyć na to, że z tych małych przedsiębiorców będziemy mieli kiedyś dużych partnerów. Yy, oczywiście pchają nam się również na nasze rynki obce, yy, obcy operatorzy, ale ja uważam, że należy budować własne, skromnymi siłami, początkującymi, własne obszary yy, operatywne, <laughs> powiedziałabym tak, i budować tutaj właśnie nowy rynek przedsiębiorców, armatorów. Ten temat się rozpoczyna. Potrzebne są osobne powoływane fundusze, które pozwolą nam wygenerować nowoczesny tabor. Tabor, który pływa, powiedziałabym, że jest, jest do wykorzystania aż do ostatniej chwili, ale już należy myśleć dwa lata z wyprzedzeniem o nowoczesnym taborze. Oczywiście już nic nie pójdzie na jakiś olej napędowy, mamy własne terminale, mamy L G N, no, znaczy jesteśmy w Świnoujściu z własnymi zbiornikami, więc myślę, że odpowiemy na pytanie też ekologicznego transportu. Przygotowałam dla Państwa tylko jeden przykład, zanim będzie mowa o Kanale Śląskim, ostatniej mapy. Co robimy równocześnie? Polskie Wody, oprócz tego, że się ciągle reorganizują, co słyszę od y, zainteresowanych, od klientów, że nie jest ciągle tak prosto w dialogu z urzędnikami, równocześnie są odpowiedzialne za przetargi na dokumentację na kolejne stopnie wodne. Y, stopień Malczyce, który nie mógł się zbudować przez dwadzieścia lat, nie będę tutaj przy-, przyczyn wymieniała, ale jego wartość z trzystu pięćdziesięciu wzrosła do miliarda czterystu. Y, Trzy kropki zostawię, bo tak nie powinno być. Dzięki wysiłkom rządowym w roku dwa tysiące szesnastym i siedemnastym zaledwie dwustu milionami został zakończony jako proces i dzisiaj statki przepływają przez stopień wodny Malczyce, przez śluzę. Sama byłam świadkiem takich towarowych przeprowadzonych transportów. Proszę Państwa, można. Jak się chce, to można. Ktoś robił nam po prostu obraz never ending story. Ten stopień wodny miał się nigdy nie skończyć. Dobrze się stało, że znalazły się środki, znaleźli się ludzie i dzisiaj mówimy o następnych stopniach wodnych, a to już jest odpowiedź dla całego systemu Odrzańskiej Drogi Wodnej, ponieważ najtrudniejszy odcinek, zdaniem armatorów, kapitanów, to był właśnie odcinek Malczyce, gdzie prędkość wody płynącej w dół przez erodowane koryto była większa niż statek potrafił prędkość silnikiem przeciwstawić i płynąć w górę rzeki z towarem. O to chodziło, proszę Państwa. Także rzeczywistość poprawiła się, jeszcze stopień Ścinawa i Lubiąż równocześnie przygotowywane dwa stopnie. I ciekawostka, nagle okazuje się, że gmina po jednej stronie ładnie zurbanizowana w kierunku S trójki Ścinawa, po drugiej stronie tereny po P G R-owskie, biedne, bo nie ma mostu. Więc łączymy potrzeby i to nie jest tylko kwestia programu pana premiera, ale również wychodzi nam po drodze przy infrastrukturze wodnej, inżynierskiej, że na posadowieniu stopnia wodnego możemy y, całą gębą powiedzieć tutaj o nowoczesnym moście, o konstrukcji, która ma zdolności nacisku na oś w klasie, y, klasie co najmniej krajowej. Co robimy? Łączymy ekspresówki w tym momencie. Nagle przyjeżdżam do Mdaki i pan prezes mówi, proszę Państwa, nareszcie mam argumenty, tu jest S trójka, tam jest S sześć, Państwo łączycie. Więc takie niespodzianki każdego dnia przy okazji powstają i cieszę się, że mogę pracować i po prostu wdrażać szlaki wodne, bo okazuje się, że dopiero wtedy mamy system. Wtedy jest właściwa odpowiedź w modelu transportowym na wszystko. I tu niespodzianka, ja już chcę kończyć, ale to najbardziej interesujące zostawiam na koniec. Kolory też wyglądają jak landrynka, bo to jest landryneczka, to jest wisienka na torcie. Jeżeli mówiłam o osi odrzańskiej, mówiłam o studium D O L, to te przygotowania i te odcinki dróg wodnych dwadzieścia siedem kilometrów, czy łącznie ze zbiornikiem Racibórz pięćdziesiąt trzy, to są rzeczy główne. Natomiast najbardziej interesujące, nie tylko dla mnie, również dla portów Szczecin-Świnoujście, jest połączenie regionu Śląska i Małopolski. Włączenie tych obszarów drogą wodną. Wychodzi nam to z analizy sektora transportowego. My wiemy, my widzimy, gdzie jest towar do wywiezienia. Także tu ukłon w stronę Państwa, jeżeli dokładacie jeszcze korytarz azjatycki, tak, i mamy jeszcze większe możliwości. Wybrałam to pole, żeby Państwu pokazać, w jakim obszarze poruszamy się. I tak jak powiedziałam, nie będę się wskazywać przerywaną linią wariantów. Będę, będę chciała Państwa zaprosić na koniec lipca, być może we współpracy już tutaj z terminalem Sławków, spróbujemy dołożyć od razu gałę, gałąź kanału Sławkowskiego. Jestem przed spotkaniami jeszcze w Bieruniu i w Tychach. Pozostałe y, samorządy już sprostały oczekiwaniom i przygotowują swoją strategię wraz z przebiegiem drogi wodnej przez ich teren.
To tyle. Jakie problemy rozwiązujemy? Jak Państwo spojrzą, nie zauważycie tutaj ani jednej jednostki T I U. Susza, zagrożenie pożarowe lasów, szkody górnicze, rewitalizacja terenów poeksploatacyjnych, pogórniczych, dekarbonizacja, kongestia i wyludnianie. Marszałek do mnie mówi, wyludniamy się, szlaki wodne mogą nam dać nowy pomysł na nasz region. Mogą, a ja jestem przekonana, że dadzą. Jak Państwo widzicie, towarzyszy nam aż tak duży aspekt. Kiedy w Rdosiu pojechałam na spotkanie, byłyśmy po dwóch stronach z panią dyrektor w takiej mało komfortowej rozmowie. No tak, bo zniszczy pani wszystko, co jeszcze jest dziewicze na Śląsku. Jak rozstawałyśmy się po dwóch kawach, bo jedna to było trochę za mało, to wymieniałyśmy wizytówki i ta pani chętnie przyjechała do Warszawy na spotkanie i to w dwóch instancjach, w dwóch etapach, ponieważ zorientowała się, że rozmawiamy o poprawie warunków wokół stworzenia innej wilgotności, tak, innego komfortu dla roślinności. Ja myślę, że to przede wszystkim zmieni przestrzeń naszą, <laughs> nasz komfort życia i, i że tak powiem, możliwości nasze dotyczące rynku pracy. I to wszystko. Na koniec zostawiam sobie pytanie. Zastanawiam się, czy taka nazwa, ale zapraszam do współpracy i to jest dobry czas, żebyśmy w lipcu tu na Śląsku wygłosili odpowiedź, czy mamy odgałęzienie od głównego szlaku Kanał Śląski. Dodam od siebie, że obserwując Midland Canal, gdzie jest trzysta kilometrów drogi wodnej w południowym takim przebiegu, wszystkie duże obszary przemysłowe, ośrodki postarały się o kanały, kanały takie jak Państwa Kanał Sławkowski. Takie w okolicach dwudziestu do trzydziestu kilometrów z dużymi basenami, tak, gdzie można było przeładunek dopasować do zrzucenia z kolei, z drogi kołowej na wodę. Także idziemy pewnymi wytartymi szlakami i to jest dobre. To wydaje nam to się innowacyjne, ale inni już to przed nami robili. Dziękuję za uwagę i zapraszam do współpracy. Zostawiam namiary na siebie i w prezentacji, i w informacji tu dla Państwa, dla organizatorów. Za nami już jest, tu też